A teraz o zupełnie innej rywalizacji pomiędzy zimą a wiosną, bo jak tu o pogodzie mówić, kiedy na Bałtyku sztorm, na Suwalszczyźnie śnieżyca, a gdzieś na Dolnym Śląsku nawet kilkanaście stopni powyżej zera. Najlepsi od tego w dyspozycji wydarzeń 24, Ksenia Chlebicka między innymi.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, opowiadaj, próbuj, żebyśmy zrozumieli, co w tej pogodzie się dzieje.
Może nie przesadzałabym z jakimś nokautem wiosny, to nie jest tak, ale pierwsza połowa jednak dla wiosny, bo temperatura dodatnia. Jutro zdecydowanie więcej deszczu niż śniegu, jedynie w górach, może początkowo na Suwalszczyźnie deszcz ze śniegiem. Natomiast, co bardzo istotne, w całym kraju, zarówno dzisiaj, jak i dzisiaj w nocy i przede wszystkim jutro, silny i porywisty wiatr, który w Sudetach może osiągać prędkość do 160 km na godzinę. Także jest ten trzeci zawodnik, także bije się zima z wiosną, delikatne przedwiośnie chciałoby się powiedzieć, a to przecież dopiero luty, a jednak najważniejszym graczem w nadchodzącym czasie będzie przede wszystkim silny wiatr. Jutro przez Polskę ponownie przewędrują dwa fronty atmosferyczne, przynosząc przede wszystkim duże, miejscami całkowite zachmurzenie. Natomiast z zachodu, z północnego zachodu napłynie do nas nieco cieplejsze powietrze polarnomorskie i tym sposobem w nocy tak naprawdę wszędzie dodatnia temperatura. Nieco chłodniej w Zakopanem 2 stopnie, w Suwałkach 3, ale poza tym 4 w Warszawie, w Białymstoku, czy nawet w najchłodniejszym momencie nocy na termometrach na Dolnym Śląsku 8 stopni. Temperatura odczuwalna będzie niższa, to ze względu na silny wiatr, który pojawi się we wszystkich regionach, także w nocy i właściwie wszędzie może pokropić, choć z przerwami nie będą to intensywne opady deszczu. Jutro od rana będzie kropić na Kujawach, w Wielkopolsce i na Wybrzeżu. Nad Bałtykiem sztorm, prędkość wiatru w pasie, tylko w pasie wybrzeża, do 100 km na godzinę, poza tym do 60, podobnie jak na Suwalszczyźnie, czy na Podlasiu, Warmia, Mazury, całkowite zachmurzenie od rana do wieczora, natomiast na Mazowszu, na Podlasiu czy na ziemi łódzkiej, gdzie na termometrach teoretycznie 6 stopni, których jednak nie poczujemy, mogą w drugiej części dnia pojawić się chwilowe przejaśnienia czy po prostu przerwy w opadach. Pochmurno także na Podkarpaciu, w Małopolsce, całkowite zachmurzenie w Tatrach i w pierwszej części dnia w Tatrach nie tylko deszcz, ale również deszcz ze śniegiem. Ciepłe Katowice, bo 8 stopni, ale zdecydowanie najcieplej na Dolnym Śląsku. Szansa na 10, także kontynuacja roztopów, która potrwa dosyć długo, bo kolejne dni bez większych zmian. Co prawda w poniedziałek na północnym wschodzie maksymalnie 2 stopnie, ale na zachodzie, na południu 9, 10. Podobnie jak we wtorek. Cały nowy tydzień przede wszystkim z dużym zachmurzeniem, opadami deszczu i naprawdę niskim ciśnieniem, bo w piątek na barometrach w Warszawie 978 hektopaskali. Silny wiatr ma jeden bardzo pozytywny wpływ na jakość powietrza. W całym kraju możemy oddychać pełną piersią, smog nigdzie się nie pojawia i warto to kontrolować w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Gorąco w Chile, ciepło także w Polsce, jak na początek lutego. Ksenia Chlebicka do mnie dołączyła.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Kseniu. No właśnie, ta temperatura zaskakuje kilka stopni na plusie, nawet do 10 stopni. A nawet kilkanaście, no proszę.
Kilkanaście nawet.
No to opowiadaj, jak będą wyglądały te najbliższe dni i przede wszystkim powiedzmy o tym silnym wietrze, który jest bardzo niebezpieczny.
To prawda, dzisiaj sztorm nad Bałtykiem, jutro również. Teraz wieje przede wszystkim na północy kraju, ale już w nocy wiać będzie wszędzie, podobnie jak i jutro, czyli tak, ponownie na Dolnym Śląsku jutro dwucyfrowa temperatura. Wydawać by się mogło, że ciepło, już nie mówiąc o tym, że to w końcu początek lutego, ale my tego ciepła nie poczujemy, bo to prawda, że do Polski napływają coraz cieplejsze masy powietrza polarnomorskiego, ciepłego, wilgotnego, ale przy naprawdę silnym i porywistym wietrze, bo powiedzieć silny wiatr, no to też nie mówię za dużo. Najczęściej mówimy o prędkości do 50, do 60 km na godzinę i taka w większości regionów ona jutro będzie. Ale na przykład w Sudetach, no to jest oczywiście już ta skrajna prędkość, ale wiatr może powiać nawet z prędkością do, uwaga, 160 km na godzinę. 130 to jest prędkość huraganowa, także 160 to już jest po prostu prędkość, która dosłownie sieje spustoszenie. To w Sudetach, to w wyższych partiach gór, no ale to też bardzo ważny apel, żeby jednak w góry jutro po prostu się nie wybierać, bo i w Tatrach prędkość wiatru może osiągać do 100 km na godzinę. Decydujący wpływ na pogodę w Polsce będzie miał niż znad Skandynawii i dwa fronty atmosferyczne przewędrują jutro przez nasz kraj, przynosząc przede wszystkim mnóstwo chmur, opady, głównie deszczu, aczkolwiek chwilami mogą być to opady deszczu ze śniegiem. No to teraz zajmijmy się przyjemniejszą informacją, tylko nie do końca dla mieszkańców Polski. Najcieplej jutro będzie w Rzymie i w Madrycie. 17 stopni, Madryt bezchmurny, Rzym słoneczny, następnie Lizbona też dosyć pogodna, a na termometrach 16 stopni. Natomiast centrum Europy deszczowe, całkowite zachmurzenie i dosyć ciepłe, bo Wiedeń, Budapeszt tu 11 stopni, w Berlinie 8, najchłodniej będzie w Helsinkach, w Moskwie 0 i w tych stolicach może popruszyć śnieg. Noc też ciepła, ale to na termometrach, bo w całym kraju silny i porywisty wiatr. Na Dolnym Śląsku nawet 8 stopni, na zachodzie do 6, w centrum 4, jedynie Suwałki Zakopane tu 2-3 stopnie. Właściwie wszędzie poza północnym wschodem mogą w nocy pojawiać się opady deszczu, będzie ślisko, będzie wietrznie, naprawdę na drogach trudne warunki. A jutro od rana silny wiatr, deszcz, choć w pierwszej części dnia na Suwalszczyźnie i w górach także śnieg, śnieg z deszczem. I na termometrach do 10 stopni na Dolnym Śląsku, najczęściej 6, 7, najchłodniej w Suwałkach tu 3 i wspomniany sztorm nad Bałtykiem i dodatkowo wyjątkowo mocny wiatr przede wszystkim w górach, no i na drogach już w trakcie dnia ostrzeżenia w całym kraju. Kolejne dni zmian nie przynoszą. Co prawda na północnym wschodzie, na Suwalszczyźnie, na Podlasiu zrobi się zimno, pojawią się przymrozki, bo 1-2 stopnie, no ale na południu, na zachodzie niezmiennie 9-10 stopni. Niskie ciśnienie przez cały tydzień do piątku. Szansa nawet na 978 hektopaskali. Także czeka nas dosyć ciepły tydzień.
Pochmurny, deszczowy, nieprzyjemny i o tym świadczą warunki biometeo. Natomiast silny wiatr zdecydowanie poprawia jakość powietrza. Oczywiście można ją kontrolować w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
W Chinach, jak Państwo widzieli, pruszy śnieg, a w Polsce śniegu ni widu, ni słychu, chyba że w górach. Ksenia Chlebicka, dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Tak. Jak z tym śniegiem, bo widziałam w swoich poprzednich prognozach, że bardziej deszcz niż śnieg, ale może jakieś nadzieje są.
Nadzieje niewielkie, odwilż trwa, trwać będzie. Dobrze, że zobaczyliśmy te przyjemne pandy, to zawsze poprawia humor, bo to, co na moich mapach już tak dobrze nie wygląda i co gorsza, to, co zobaczymy na mapach, to będzie wyglądało tylko tak średnio. Natomiast to, co poczujemy na własnej skórze i dziś w nocy, i jutro w trakcie dnia, to naprawdę no, nie będą doznania pożądane. Niezmiennie wietrznie, niezmiennie deszczowo, pochmurna aura, dodatkowo niskie ciśnienie, także prognoza nie tylko na weekend, który już trwa, ale przede wszystkim na nadchodzący tydzień nie jest optymistyczna. Warunki zdecydowanie niezimowe, chociaż na stokach bezpiecznie, śniegu nie zabraknie. Bezpieczeństwo oczywiście na stokach zależy od nas, ale mam tu na myśli pokrywę śnieżną. Postaramy się sprawdzić, co będzie dziać się na stokach. Myślę, że po godzinie 20, natomiast teraz sprawdźmy, co będzie dziać się w Europie. Przede wszystkim Polska pozostaje pod wpływem niżu znad Skandynawii. Jutro przez nasz kraj przewędrują aż dwa fronty atmosferyczne, jeden na północy, drugi na południu, przynosząc dużo chmur, dużo deszczu, chwilami tylko na Suwalszczyźnie i w górach deszczu ze śniegiem bądź w górach śniegu, ale to dosłownie w pierwszej części dnia. Co ważne, po przejściu frontu do Polski napłynie zdecydowanie cieplejsze, choć też wilgotne powietrze polarnomorskie. Jutro dwie najcieplejsze europejskie stolice to Madryt i Rzym. Tu na termometrach 17 stopni, a w Madrycie dodatkowo bezchmurne niebo. Najchłodniej będzie w Helsinkach i w Moskwie i tu akurat nie deszcz, a opady samego śniegu. Noc przed nami przede wszystkim pochmurna, deszczowa i wietrzna w większej części kraju. Porywy wiatru do 60 km na godzinę, na wybrzeżu może być to nawet 80-90, także niezmiennie sztorm. Najchłodniej w Suwałkach czy na Warmii, na Mazurach i tu nie powinno padać. 3-4 stopnie mimo pochmurnej aury. Poza tym opady deszczu z przerwami, z chwilowymi przejaśnieniami w całym kraju, ale na zachodzie to ciepła noc, 6 stopni, a na Dolnym Śląsku szansa nawet na 8 i to w tym najchłodniejszym momencie nocy, choć znowu nie poczujemy. Na drogach bardzo niebezpiecznie, ślisko, wietrznie, po prostu zachowajmy szczególną ostrożność, a jutro od rana deszcz. Przed południem na Suwalszczyźnie i w górach także deszcz ze śniegiem. Na termometrach wysoka temperatura, zwłaszcza na Opolszczyźnie czy na Dolnym Śląsku, tu 9-10 stopni, w pozostałych częściach kraju najczęściej od 6 do 7, choć w Suwałkach 3, ale uwaga, wiatr. W pasie wybrzeża do 90, do 100 km na godzinę, najczęściej 60 km Ale w Sudetach prędkość wiatru to może być 160 km na godzinę, także po prostu niebezpiecznie. Na drogach mnóstwo ostrzeżeń, dostosujmy prędkość do warunków. Poniedziałek nie przyniesie większych zmian. Niskie ciśnienie, silny wiatr, podobnie jak i we wtorek, a niska temperatura i chwilowy śnieg, ale raczej z deszczem, jedynie na północnym wschodzie. W czwartek zobaczymy niższą temperaturę także na Nizinie Szczecińskiej, ale najczęściej 5-7 stopni w trakcie dnia w większej części kraju. Pogoda nam po prostu nie sprzyja, ale silny wiatr zdecydowanie poprawił jakość powietrza. Więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia.